Dziś pogoda, jak widać, pada trochę przekropnie, więc roboty nie ma. No i cóż, jedziemy na zakupy. Takie intro przeważnie kręcę na ATM Auta, gdzie jedziemy do Niemiec po jakieś samochody. Można sobie zobaczyć wyjazdy po samochody. A tu proszę, kręcimy i jedziemy również na zakupy, ale jedziemy kupować ciągniki, oglądać ciągniki, ewentualnie dokonać wyboru. Jedziemy oglądać case'a 2016 rok z niewielkim dość przebiegiem i dwa inne sprzęty. No, zobaczymy, co zastaniemy na miejscu. Ciągniczek ładny, jak nowy. Krzysiu już testuje, wyjechał. Bonynówki. Nawet napisy jeszcze są, widać. Z tyłu elegancko, nawet na bieżniku są jeszcze widać napisy. Ciągnik naprawdę nic nie targał. Żadnej maszyny nie miał podpiętej. Wszystko jak nowe. Nowy ciągnik. Tak to wygląda. Wszystko nowe. Nie ma czego się czepić. Nic tylko brać. Zajrzyjmy do środka. Folia, pedały. Pedały no nowe. Nic nie zużyte. Wszystko nowe. Piękny traktor.
Pani zajrzała, ale to tak jak było, tak to wszystko jest. Zabezpieczone wszystko. Wszystko podkrętka, włącznie to wszystko jest.
Nawet schody jak nowe.
Oto dowód, że traktor jeszcze nie był w polu. Nigdy. Wałek od nowości zakonserwowany. Ciągnik udaje się na jazdę próbną. Chłopaki jadą testować. No, chłopaki wracają z jazdy próbnej. Za chwilę finalizacja transakcji.
Chyba bierze. No i jak? Dobrze jeździ? Tak?
Krzysiu wraca z jazdy próbnej. Ciągnik w miarę ładny, jednak używany. Widać, silnik w miarę stresuje, ale widać, że było umyty, ślady. Wiadomo, pod klienta. Umyty. Tu nawet widać ciągnik jako ślad samego. Taki ładnie wszystko umyte. Karcher wszystko zaprasował. Zobaczmy z drugiej strony. Tu gdzie nie doleciał karcher. No, karcher nie doszedł. Ślad został. A tak wygląda w środku. Tak wygląda w środku. No wiadomo, ślady już zużycia są. Swoje ma już przejechany. Tak to wygląda.
Nie.
Tak wygląda w środku. Ciągnik obejrzany, sprawdzony, przetestowany.
No nic, ciągnik obejrzany. Jedziemy dalej. Kolejny traktor, case. Niestety to nie jest to, widać już ślady zużycia. Picowany. Wiadomo, myty silnik, jak to na handel. Felgi widać ładnie, świeżo pomalowane. No nie wygląda to, no wygląda jak z fabryki. Pomalowany, świeżo, wyplakowany. Ale na pierwszy rzut oka widać, że to nie jest to. To nie jest to, czego szukamy. Pokażmy jeszcze w środku. Niestety na firmie nikogo nie zastaliśmy. Firma zamknięta. Tu chociaż w filtrze paliwa widać czyste paliwo. W poprzednim New Hollandzie paliwo aż brudne było. Jakieś resztki ze zbiornika. Przez szybę niestety zobaczymy wnętrze, ale już widać. Widać zużycie pedałów. Tam nawet połamany tamten. Fotel też. No po prostu widać gołym okiem, że to nie to. Z zewnątrz odmalowany, podpicowany. Zobaczmy jeszcze z tyłu, może rzućmy. O, elegancko wymalowany, aż się świeci. No, ciągnik jak nowy. Więc widać, że to nie jest to. Taki ciągnik nas nie interesuje. No cóż, dzwonimy do następnego ogłoszeniodawcy i jedziemy dalej. Na firmie nikogo nie ma. Firma, widać, typowo chyba się tym zajmuje. Duża hala. Jakiś tam sprzęt widać, świeży jest. Dobra, jedziemy dalej. No niestety, wracamy, zrobił się już wieczór. Nic nie kupiliśmy, a to dlatego, że case z 16 roku okazał się być ciągnikiem z silnikiem 3,5. My szukamy 4,5 litrowego, a szkoda, fajna, piękna sztuka, praktycznie jak nówka. Pozostałe dwa ciągniki, no niestety pozostawiają wiele do życzenia, ponieważ są to typowe ciągniki podpicowane przez handlarzy z cofniętymi licznikami. One tam miały około 1500 motogodzin. No nasz w gospodarstwie ma w tej chwili około 3800 i o wiele lepiej wygląda, w lepszym stanie niż te dwa. Więc no tutaj, no nie oszukujmy się, licznik cofnięty, podmalowany, podpicowany, karcherem ładnie wymyty. No to nie spełnia naszych oczekiwań. Może następnym razem uda się coś ciekawego znaleźć.